Hej, hej kochani, witam Was bardzo cieplutko. Dostałam od siostry trochę zdrapek polskich i na dzisiaj wzięłam sobie za pięćdziesiąt złotych Giga siedem i mega krzyżówkę. Naddrapałam, nigdzie mi się nic nie ułożyło, albo nie pamiętam, nie wiem, bo trochę tego drapywałam. Nie wiem, zobaczymy później. Może weźmiemy sobie tą z numerem dwadzieścia i podziabiemy. Zobaczymy, czy coś tu wygramy. Trzymajcie kciuki, szukamy siódemki, dwa razy x i pięć razy x. Znaczy odwrotnie, x dwa, x pięć. Zobaczymy, czy coś nam się tu trafi. Coś, kurczę. Nie mogę się ułożyć. Trzymajcie kciuki, mówiłam, ale śliska. Co to jest? Korale. Klucz. Serduszko dla Was. Piesek. No i chyba kotek tu też jest. Jest auto. Portfel. Widać, widać. Mamy banany. Wisienki. O, jest ryba. O, jest kotek. Ale to nie moja Luśka. Jest gwiazdeczka. Mm. Będzie coś czy nic? Ta moja siostra ma łapkę czy nie? Zazwyczaj ma gruszka, kawka. Później mamy ananasa, ale skrobie głośno. Czapka. Ojej, radio. No, chyba nic tu nie będzie. Mamy koronę. No nie wiadomo, czy tu będzie, czy nie będzie nic, ale jakieś serduszko siostrze prześlijcie, żeby się dziewczyna cieszyła. Okej. Mamy księżyc. O, jest prosiaczek. Wesoły. Mamy pierścionek. Później mamy arbuza.
Oj, tu było zgięte. Jest dwa razy. Ojej. Nie, co ja, ale sobie wkręciłam. To skuter. <laughs> Już myślałam, że dwa razy jest, no. Truskawka, to zgięte było i dlatego mnie zmyliło. No, też mi się marzy. Dwa razy w dodatku. Pik, winogrono i ostatki mamy kości. Przedostatnie lupa i zegarek. A tu jeszcze w bonusie możemy coś wydziobać. Co będziemy mieli? Rower. No dobra, nie ma nic, to nic. Jakoś to przeżyjemy. Trochę to potrwa dzisiaj, podejrzewam. Ale zobaczymy, może mi się uda szybko. Szukamy B. Mamy B. O, zaraz narobię. Mm. Jedno B. Też takie skąpe jak angielskie. Y. Y, Y. I tu mamy Y. OK. Teraz U. Mamy wzdunie. Też tylko jedno. Czy ja ślepa całkiem jestem? No nic. K. Mamy kobrę. Komik. O. Komik, komik. Daleka chyba nie ma. Albo nie widzę. O. Kobra, dno. Komik. Zaloty. A chyba wszystko. Chyba. Karetki jeżdżą. Szukamy G. Mamy tu noga. Noga, noga, noga. I więcej nie ma. X gdzieś widziałam, ale nie wiem gdzie. A tu Max. Przedostatnia to C.
C, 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 C. Tu mamy C. No i chyba to wszystko. I A. Mamy A. Mamy A. A dali, ale to A nic nie daje, widzę. A, a, a. A, a, a. A, a, a. I tu było. I mamy pierwsze słowo. Pierwsze i ostatnie chyba. A nie, jest drugie. O kurczę. P nie ma, E nie ma, R nie ma, M. Czyli mamy tylko dwa słowa. Aha, O było. Ale M nie było, było W. No nic, nie ma, to nie ma. Przelecimy tutaj. A mi się kręci ta podkładka. Uszukamy. Mamy tu menuet, busz, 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 busz. Chyba nie ma. Teraz druga. Hibiskus. Jej, nie wiem, tak marnie z tymi literkami. W. W, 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 W. No nie, nie widzę. Czyżbym aż tak oślepła? Tu mamy W. Mamy tu W. I chyba to wszystko. Okej. I, i, i. Mamy Gila. Aż jednego. Pesymista. O, to ja jestem pesymista. Maciej. I gdzie jeszcze mamy? I tu jeszcze mamy. Hibiskus.
I to wszystko. Później mamy X, ale X-a to ja tu nie widziałam. Hmm. To szukamy E. Może E nam coś da, w co wątpię. Strasznie się źle marzy. Znaczy się źle drapie, bo się marzy, ale powiedziałam. Nie wiem. Tak czekałam na te zdrapki. E, E, E. E, E, E. No i wszystkie E. Pesymista. Maciej. Widać tu, kurczę, nie, nie popatrzyłam. Mamy Lech. E, tutaj mamy E. Ren. Ren, sen. Wszystko robią, żeby było nie tak. Dobrze, mamy teraz Y. Jerzy. Cydr. Krypta. I to wszystko. Później tak to będę sprawdzać, także nie, nie ma problemu. No i nie ma więcej. O. I szukamy, o, mamy tort. O, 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 oka. Zaśmieciłam. Stolica. No i więcej o nie ma. A tutaj mamy neon, nos, piwo, roszada. O, mamy pierwsze.
A nie, drugie. Okej. Nie ma więcej. A i było? Było. Jest trzecie. Aha. Tak, dobrze mówię? Raz, dwa, trzy. Czyli zwrocik już mamy, bo tu jest i. Widzicie? Tak drapałam. Yy, wszystko, wszystko. Później mamy S. Mamy stek. Stolica. Hmm. Bush i Sokrates. To teraz szukamy tutaj. S. A cały wkład to pięćdziesiąt, nie mówiłam. <clears throat> Przepraszam. S, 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 S to wszystko. I co nam dadzą na koniec? V, no aż normalnie zaniemówiłam. Czyli tutaj nie ma. Ojej, mi ręka zdrętwiała. Nie ma, N nie ma. Jak dobrze widzę, to tutaj mamy wygraną raz. Kurczę, stój. Gdzieś ucieka. Piwo, pokaz i Lech. No to fajnie. To dwie dyszki mamy. Idziemy teraz do czwartej i piątej. Szukamy A. Mamy dziupla. Strasznie się źle. Już mówiłam, ale masz brzydko. Się dwa tygodnie szło, to może dlatego. A, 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 A. A. Nie idzie ogarnąć. Beata, pozdrawiam wszystkie Beatki. A, A, A. I tu jest A. Ale brzydko, nic nie poradzę. D. O, ja jeszcze tu na dole zapomniałam. Kurza twarz. Zapomniało mi się.
E, E, E. Jeszcze żeby to się tak te A przekładało na wygrane, to by było super. A to dadzą, dadzą, człowiek się namacha, namacha i później guzik z tego wychodzi. Co to było? D. D, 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 D. Tu mamy D. Udo. Ale brzydko. Drut. Naprawdę brzydko. Yy, I tu jeszcze gdzieś jest E, chyba nie ma. Zobaczymy na dole. Mamy upadek. D. No i więcej nie ma. Albo ja nie widzę. N. N, N, N. O, mamy pierwsze. Mm, dalej. O, pierwsze i ostatnie. Nie ma N. Tu mamy nomen omen. N. N. I po N. Następnie mamy Y. Co tu jest? Tymoteusz. Detektyw. Mm, nie ma. Ale mamy fryzurę. Aż jedną. No dobra. Nie, to nie łaski bez S. S łaski bez. S. Matko, jak dzielą. Jak tu coś można wygrać? A to było A. S, S, tu jest S. Tu jest S, los i kos. Dobrze. O, V widziałam, ale gdzie? W tej chyba nie. A, tu widziałam. Nawet dwa razy, bo to Volvo. Hmm. Więcej nie ma. W. Mamy krew. Krew się leje. E, e, e.
Tylko dwa. Teraz tutaj. O, tu chyba nie ma wcale. M, M, L, M, O, S było. F K nie widzi. No i przedostatni U. U, U, U. U, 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 urok. No mają ten swój urok te krzyżówki, niestety. U, Tymoteusz. Uwertura. Drut. Wszystko. O, brzydko zdrapałam. U, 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 U. Teraz to rum. Upadek. U. Pierwsze. U, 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 U. Fryzura. Drugi. O. I coś jeszcze wpadnie? Nie ma U, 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 U więcej chyba. I ostatnia, ojej, Z. No to mamy Tymoteusz, Dziupla. O i tak źle, i tak niedobrze. A L nie było? Nie. Gdzieś tu jeszcze jakiś Z jest? Nie ma, T nie ma. To tu mamy tylko jeden. Dobrze, szukamy Z, tu mamy jedno. Mhm, aż jedno. Ale mamy tak, tu i tu. M nie było. O, tu jest Z jeszcze. R nie było, O nie było, L nie było, N, czyli, czyli tylko tutaj mamy trzy. Raz, dwa, trzy. No z pięćdziesiąt to nie, nie numerów ten kontrolnych to nie znam. Ale wy będziecie wiedzieć, to mi napiszecie na pewno C C, czy to dwadzieścia, czy coś przeoczyłam. Jak przeoczyłam, to bardzo przepraszam, ale mi się podobało. Z pięćdziesięciu dwadzieścia mam i się bardzo cieszę. Do następnego. Będą też polskie. Pa!